Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Mieliśmy małą przerwę techniczną, a no cóż, angina, zapalenie gardła dalej jeszcze nie jest najlepiej, no ale nie ja pierwszy, nie ostatni mam problemy z głosem.
Całowała cudnie, tuż po swoim ślubie. Chociaż wiem, że chciała, żeby ze mną swój pierwszy raz. Za Jolka mnie zagłaskałaby na śmierć, a Agnieszka stracała mnie.
A jak widzicie, jednak śpiewać to nie każdy może. Hmm? A to było Opole, oczywiście ten słynny festiwal, ale podobno w tym roku było gorzej. Hmm. <laughs> Hmm. A wracając do głosu, może dalej jeszcze nie jest najlepiej, ale tyle było premier, tyle rzeczy trafiło do kin i tyle nowości czeka, że po prostu zaczynamy. I już za kilka minut, moi drodzy, będzie Człowiek ze stali, czyli powraca Superman. Ale zaczynamy od tego, co już jest w naszych kinach, czyli zaczynamy od zaległości. Jednym zdaniem. Na początek Przelotni kochankowie.
¿Quieres?
Najnowszy film Almodovara, mm, bardzo gejowski, no co zresztą zrozumiałe, kręci się wokół robienia laski, nieszczęśliwych miłości i katastrofy pewnego samolotu, no do której na szczęście nie dochodzi, ale wszyscy inni dochodzą w tym filmie. I cóż, żarty są takie sobie, całość jest średnio zabawna, może oprócz fantastycznego tria gejowskiego, które tańczy, śpiewa, zresztą możecie to zobaczyć sami. Na dziesięć w skali Kinomaniaka średnie sześć lodów, lasek, znaczy punktów. No. Wielki Gatsby.
Gatsby. He had an extraordinary sense of hope, but I had the uneasy feeling that he was guarding secrets.
Milk tears, I did this for you. Spilling
Gatsby. I'd like to know who he is and what he does.
This Gatsby.
To miało być oszałamiające widowisko na miarę Moulin Rouge, czyli też filmu Baza Luhrmanna. I powiem wam, że faktycznie wizualnie jest fantastycznie. Niektóre sceny są wręcz e, przepiękne, ale cała reszta jest niestety e, sztuczna, momentami wręcz plastikowa, e, groteska farsa i mam wrażenie, że jest naprawdę duży miszmasz w tym filmie. I średnio to wypadło. Jak dla mnie na dziesięć w skali Kinomaniaka ten film dostaje sześć i pół.
It all makes sense.
You can't repeat the past.
Can't repeat the past. Why, of course you can.
Kolejny film Star Trek w ciemność.
We're gonna do this, we gotta do it now!
We will not fit. We'll fit, we'll fit!
I told you we fit.
I am not sure that qualifies.
I watched you murder innocent men and women.
I will make you answer for what you did.
You have no idea what you have done. I will walk over your cold corpses.
Ten kruk to chyba kracze nad... No nieważne. W ciemność, w ciemność, czyli e, ciąg dalszy nowej wersji Star Treka. I powiem wam, że dalej jest znakomicie, e, z jajami, z wykopem, robi wrażenie, akcja jest naprawdę niesamowita, świetne efekty specjalne i do tego, to co najważniejsze, e, czyli naprawdę błyskotliwe, inteligentne dialogi a, i teksty między kapitanem Kirkiem i Spockiem. To wszystko robi wrażenie i a nowy Star Trek w ciemność na dziesięć w skali Kinomaniaka siedem i pół. A ty przestań krakać tam.
I am better.
At what?
Everything.
Kac Vegas trzy.
We've been on a lot of adventures together, but it seems like you haven't learned anything. Anything.
Niestety, moi drodzy, mocno odgrzewany i lekko przesmażony hamburger. A nasze chłopaki z Watahy nie chleją, nie ćpają i w związku z tym są zbyt trzeźwi, żeby było zabawnie. A robi się nieco drętwawo i nudnawo. Mm, no i cóż, no i mam wrażenie, że zrobienie z Kac Vegas takiej um, akcji, gonią się i strzelają, to chyba troszeczkę zabiło ducha tej pokręconej komedii. I na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi pięć.
My name's Alan and I bought a giraffe! Oh, my life is great!
Film Żądza bankiera.
Vous savez faire quoi?
Tout, tant qu'on reste dans la légalité.
Et dans l'illégalité?
Nous vous proposons un salaire annuel fixe de un million huit cent mille.
Le président Marmande est à deux millions quatre. Vous cherchez un président au rabais?
C'est exactement ce que nous cherchons pour l'instant.
Je vais pas mettre une robe à vingt-deux mille euros, c'est indécent.
T'es femme de président, tu t'habilles comme une femme de président.
J'ai pas envie d'être une femme de président si je dois m'habiller comme une femme de président.
Si ça te pèse trop, tout ça, tu peux tout quitter.
Najnowszy film zdobywcy Oscara Costy Gavrasa to znakomite studium dzisiejszego mm, finansowego kryzysu na całym świecie e, i pokaz szaleństwa władzy i niewiarygodnej wręcz chciwości. Znakomity film, a wciągający a wręcz jak a, kryminał. Moi drodzy, Żądza bankiera na dziesięć w skali Kinomaniaka osiem punktów. Naprawdę rewelacja.
C'est comme la mafia.
On se dénonce pas entre nous.
Pourquoi?
Ça se fait pas.
Nous allons continuer de prendre aux pauvres pour donner aux riches.
Tysiąc lat po ziemi. To tytuł filmu. Dawno, dawno temu był taki debiut, Szósty Zmysł z Bruce'em Willisem. Reżyserem, debiutantem był Night Shyamalan. Hmm, I to był niesamowity debiut, niezwykły początek i jego szczyt i jakby można tu powiedzieć w pewnym sensie koniec? Bo każdy następny film był a słabszy, gorszy, coraz gorszy, jeszcze słabszy. I tak sięgnął o mało co prawie dna. A teraz mamy Tysiąc lat po ziemi, a w rolach głównych Will Smith i jego e, syn, mały Smith, go tak nazywam. Mm, no i film popełniony ku promocji i kasie, żeby przekazać za przeproszeniem <clears throat> pałeczkę ze starego Smitha na młodego Smitha, a generalnie kolejny gniot Nighta Shyamalana. Szkoda. Pięknie zaczynał, źle skończył. Na dziesięć w skali Kinomaniaka trzy punkty.
A teraz bierzemy się już porządnie za kolejny film, także w klimatach science fiction. Pamiętacie pewnie z komiksów albo z różnych filmów takiego kolesia w opiętych gaciach, taką, z taką czerwoną pelerynką. Tak, tak, Superman. Narodził się na Kryptonie, potem robił dobrą robotę na Ziemi, walczył z kim się dało. Tyle, <clears throat> że to było całe wieki temu i się nasz super jakby zestarzał.
Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane. It's Superman. Yes, it's Superman, strange visitor from another planet who came to Earth with powers and abilities far beyond those of mortal men. Superman!
Ale moi drodzy, Hollywood to Hollywood, tam nic nie ginie, nic nie umiera, nic się nie starzeje. Lifting, botox, podciąganie piersi, podciąganie klaty i mamy nowego Supermana. Tym razem w reżyserii Zacka Snydera, tego od trzystu i Watchmenów. No i powiem wam, że mm, Snyder cofa jakby troszeczkę akcję, pokazuje, co się wydarzyło tak naprawdę na Kryptonie. A więc zobaczymy, co się wydarzyło dawno, dawno temu w pewnej odległej galaktyce i co tam do cholery robił Russell Crowe.
Goodbye, my son. Our hopes and dreams travel with you.
He'll be an outcast. They'll kill him.
How? He'll be a god to them.
Nasz super dorastał na ziemi jako Clark Kent. Jego ojcem był Kevin Costner. Clark dziwne siły i umiejętności zdradzał od dziecka. I tak reżyser plecie swoją historię. Raz pokazuje dziecko, raz dorosłego już Supermana, który szuka swojego miejsca na ziemi. Wspomnienia miesza z dzisiejszym życiem, w którym tropi go Lois Lane. I tak, moi drodzy, dochodzimy do pojawienia się na Ziemi czarnych charakterów z głębokiego kosmosu, które żądają wydania pewnego zbiega z planety Krypton. Chwila rozterek moralnych naszego supera, no i oczywiście
You think you can threaten my mother?
I, i moi drodzy, zaczyna się niestety męcząca a, i lekko nudnawa rozwałka biednej Ameryki. Pękają mury, pękają ulice, wszystko pęka, kolejne pościgi i mordobicia, a pomiędzy tym e, wrzucone takie perełki pełne patosu i nadęcia. Natchnione dialogi i to wszystko jest po prostu takie mdłe, jej, jej, niedobrze. To, co kiedyś pasowało, takie właśnie napuszone teksty, które pasowały do filmu trzystu Snydera, tutaj prawie położyły film. No i według mnie nie tędy droga. Ale co najciekawsze, jest naprawdę bardzo dużo znakomitych scen, wzruszających, mocnych, świetnych scen akcji. A potem nagle Snyder, czyli reżyser, wrzuca tam swoje nadęte, napuszone teksty albo bardzo długie sekwencje walki i akcji, które po prostu wręcz nużą. A więc jest za długo, za nudno i niestety bez jaj, tak to nazywam. Nowy Superman, no, napakowany, przystojny, ładny taki, ale jakoś tak nie przekonuje, za ładny, taki troszeczkę bez skazy. Dużo więcej oczekiwałem, niestety się nie sprawdziło, ale moi drodzy, może w kolejnej części, bo już podobno papiery wszystkie podpisane. Powrót Supermana, czyli film Człowiek ze stali. Moi drodzy, na dziesięć skali Kinomaniaka daję mu a, sześć punktów, bo mogło być o wiele lepiej.
I can't stand to fly. I'm not a knife. I'm just out to find the better part of me.